Denis, jeśli chodzi o gorące konflikty, ciężko będzie o bardziej wrzący niż ten. Bardzo, bardzo miło widzieć cię w nowym otoczeniu.
Ciebie również, Areczku.
Czy przybliżysz naszym widzom genezę tego konfliktu? Bo nie wszyscy mogą wiedzieć, a tutaj naprawdę myślę, że każdy szczegół jest ważny.
Znaczy ja zacznę od tego, no tak jak mówiłem to w wywiadach, no ale będziemy to wałkować cały czas. Tak więc, no to zaczęło się od tego, że ja tego chłopaka w ogóle nie znam. Znaczy, będę mówił chłopaka, bo jest młodszy ode mnie. To po pierwsze, po drugie, no mówię, zaczęło się od tego, że gdzieś tam mi pocisnął w jakimś którymś wywiad, w jakimś wywiadzie. Podobno mnie gdzieś tam, żeśmy się nasze drogi przycięły, ale mówię, ja w ogóle tego chłopaka w ogóle nie pamiętam. To po pierwsze, no mówię, gdzieś tam mi pocisnął w internecie, on myślał, że ja będę po prostu zleję to i tak dalej. Odezwałem się po swojemu, jego to uraziło, tak samo jego słowa mnie uraziły, no i tak zaczęły się potyczki internetowe. Wziąłem tylko dlatego tą walkę, bo nie tylko sobie chciałem coś udowodnić tą walką i mówię tu od razu mówię ostatni raz, biorę taką walkę, gdzie tam mam potyczki jakieś internetowe. Nie będą, wszystkie moje konflikty nie są napompowane jakoś sztucznie i tak dalej, tak więc mówię, to jest ostatni raz, gdzie biorę taką, jak ktoś mi mówi, walkę z dupy i z gównoburzy tak naprawdę, bo dla mnie to jest kurwa gównoburza, nie?
Po prostu powiedz wszystkim, że wstyd ci się przyznać, że takie małolat cię wyciągał za ucho z klubu, kurwa, i pluł na ciebie jak na taką szmatę zwykłą.
No właśnie nikt tego nie może potwierdzić, o to właśnie chodzi, że taki małolat, właśnie o to chodzi, że taki małolat, jak ty, tym bardziej nie wyciągnął mnie kurwa z klubu.
No kurwa, ty.
Mówicie małolat, który jesteś rocznik?
9-7.
Małolat. Ja jestem 8-9, dziękuję, dobranoc.
Ale na pstryk nie.
Ja jestem małolatem 02.
Ale na liścia schodzisz, także czy mało lat, czy nie, co to za różnica?
No to zobaczymy, no. Czy na takiego liścia zejdę w walce piątego.
No to mają pewne cechy wspólne panowie siedzący po prawej stronie.
A on już od razu freestyle, od razu już ręka się układa i zaczyna sobie układać tutaj konflikt, freestyluje, dobrze.
Właśnie widzisz, Edzio ma trochę tą przewagę, kurde, bo jakby freestylerzy mają to do siebie, że mają szybszy jakby